Dzisiaj będzie o popisowym, jak to mówi młodzież, samozaoraniu. Frans Timmermans, wiceprzewodniczący Komisji Europejskiej, odpowiedzialny za zazielenienie Europy onegdaj, już nie pełni od paru lat tej funkcji, pozostawił swym następcom twardy orzech do zgryzienia, choć do tej sytuacji chyba lepiej pasowałoby określenie, że zostawił ich z ręką w, no wiadomo, nocniku, ale tutaj chodzi o Zielony Ład, czyli z ręką w Zielonym Ładzie. Teraz Christoph Hansen, nowy komisarz do spraw rolnictwa, biedzi się, co począć z dziedzictwem Timmermansa. Jeszcze w maju Hansen chce przedstawić propozycję zmian we wspólnej polityce rolnej. Już teraz w mediach pojawiają się informacje oficjalne, jak i przecieki, zapewne kontrolowane, jak to mówi jeden z youtuberów, to mówią e, urzędnicy z Departamentu Anonimowych Urzędników. Także pojawiają się przecieki na temat zmian w W P R-ze. Hansen opowiedział się za złagodzeniem części norm dobrej kultury zgodnej z ochroną środowiska, czyli niesławnych G A E C. Między innymi tych dotyczących użytków zielonych, tak zwanych torfowisk i terenów podmokłych, tworzenia pasów buforowych, ograniczania erozji gleby i utrzymania okrywy ochronnej na gruntach. Nowy komisarz do spraw rolnictwa pozostaje też zwolennikiem dopłat bezpośrednich, choć wątpi w zasadność ich przyznawania gospodarstwom, które uprawiają po tysiąc hektarów i więcej. Z drugiej strony wątpi też w zasadność wspierania gospodarstw najmniejszych, które nie prowadzą produkcji rolnej. Podkreśla także, że Unia nie powinna uzależniać się od żywności z importu, tylko że to nie on będzie podejmował decyzje w sprawie umów o wolnym handlu z krajami Mercosur, czy także z Ukrainą, co jest przed nami. A taka umowa będzie obowiązywać od początku czerwca. Hansenowi, który przynajmniej stara się sprawiać wrażenie, że rozumie potrzeby rolników, już odpowiedział aparat biurokratyczny z Brukseli. Wspomniani anonimowi urzędnicy z Dyrekcji Generalnej do Spraw Rolnictwa, czyli takiego unijnego Ministerstwa Rolnictwa, stwierdzili, że zniesienie przepisów dotyczących klimatu i ochrony środowiska jeszcze bardziej pogorszy i tak już negatywny wizerunek sektora, całego sektora rolniczego. I tu trzeba zadać jedno pytanie. Kto przyczynił się do powstania tego negatywnego wizerunku? Czy to nie Komisja Europejska w czasach Timmermansa finansowała organizacje pozarządowe, aby przekonywały społeczeństwo i lokalnych polityków, że planeta płonie, krowa jest gorsza od węgla, a jedyny ratunek przyniesie nam zmiana europejskiego rolnictwa w ekologiczny skansen?
Jak się to wszystko poskłada do kupy, to uzyskujemy następny, następujący obraz. Unia Europejska, najpotężniejsza organizacja ponadnarodowa na świecie, to jest prawie pięćset milionów ludzi i, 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 i pół kontynentu, e, niszczy z premedytacją jedną z gałęzi swojej gospodarki, ryzykuje utratę, utratą bezpieczeństwa żywnościowego, a co za tym idzie wzrostem cen żywności, co zawsze skutkuje wyższą inflacją, a zatem droższymi kredytami, które szkodzą całej gospodarce. Popisowe samozaoranie Europy, jak mówi młodzież. Dziś do licznych zasady, które, zasadzek, które Bruksela zastawiła na rolnictwo, dochodzi jeszcze jedna. To są koszty wsparcia dla Ukrainy oraz konieczność inwestowania w obronność. Tu ścierają, ścierają się dwa poglądy. Według pierwszego Unia nie powinna zwiększać swojego budżetu, który dziś wynosi jeden procent dochodu narodowego brutto krajów członkowskich, a dodatkowe wydatki trzeba sfinansować kosztem dotychczasowych funduszy, także tych przeznaczonych na rolnictwo. Drugi pogląd zakłada zwiększenie budżetu Unii. Unii. I ciekawe, który wygra i dlaczego ten pierwszy. Zejdźmy jednak na ziemię z brukselskich salonów. Jeszcze do niedawna słychać było wezwania do modlitwy, aby do Polski, aby do Polski nie wkradła się pryszczyca. Dziś do tej nowenny dołącza modlitwa o deszcz. Nie będę się skupiał teraz na stanie ozimin na naszych polach. Zastanawiam się po prostu, co czeka rolników, jeśli susza się nie zakończy. Skąd będą pieniądze na pomoc suszową? Czy rząd wydłubie z budżetu obciążonego trzystumiliardowym deficytem kilka miliardów na pomoc dla rolników, którzy ponieśli straty z powodu suszy? Jeśli spojrzeć na no taką, powiedzmy, niemrawą pomoc dla ofiar powodzi na Dolnym Śląsku i Opolszczyźnie, to wspar- ze wsparciem suszowym może być krucho. Tyle tylko na ten temat. Ale obym w tej sprawie okazał się fałszywym prorokiem, jeżeli zostaniemy przy takiej terminologii biblijnej. Wróćmy jeszcze do pryszczycy. Wydaje się, że po kolejnym ognisku na Węgrzech przyszła pora na radykalne rozwiązania w obronie naszych granic. Choroba powraca na południe od Polski regularnie co dwa tygodnie. Oczywiście nie chodzi tutaj o stawianie na południowej granicy płotu, jak na granicy z Białorusią. Dla wirusa nie będzie on żadną przeszkodą. Mamy w zanadrzu wiele możliwości, bo na przykład Chorwaci pozwalają transportować produkty pochodzenia zwierzęcego, od, zwłaszcza od zwierząt parzystokopytnych, tylko przez dwa przejścia graniczne. Tam są one kontrolowane, dezynfekowane. Mleko także pobierają do badania. Węgrzy dotychczasowe obostrzenia rozszerzyli obowiązkowe dzienniki wi- wizyt na fermach bydła i trzody. Trzeba w nich wpisywać, kto wszedł lub wjechał na teren fermy. Na Węgrzech i na Słowacji pryszczyca pustoszy wielkie fermy otoczone tysiąchektarowymi areałami. A czy my mamy dzisiaj symulację skutków pryszczycy w podlaskiej wsi, gdzie w każdym gospodarstwie jest obora?